Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie w Urzędzie Miejskim w Białym Borze na uroczystym podpisaniu umów związanych z realizacją grantów sołeckich. W tym roku mamy dwa granty sołeckie w Białym Dworze i w miejscowości Sępolno Wielkie. Jest to wielka przyjemność też gościć tutaj u nas pana wicemarszałka Tomasza Sobieraja, wicemarszałka naszego województwa, województwa, które realizuje właśnie taki program wieloletni jak granty sołeckie. Dzisiaj mamy aż dwa granty sołeckie, każdy po piętnaście tysięcy złotych. Tutaj nasi sołtysi za chwilę opowiedzą, czego one, te realizacje będą dotyczyć. Ale zdecydowanie chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Dzisiaj mamy po tylu latach zdecydowanie więcej chętnych do grantów sołeckich niż możliwości i to jest świetna informacja, że już wiemy, kto będzie się ubiegał w, w latach następnych i wiemy, że ci chętni ciągle są i są zainteresowani, a granty sołeckie od wielu lat zmieniają nasze miejscowości i to jest rzecz niebywale dobra.
Cieszę się, że dzisiaj mogę być w Białym Borze i podpisać te umowy na te dwa granty sołeckie, w sumie po dwa razy po piętnaście tysięcy złotych. Tak jak burmistrz już powiedział, Sępolno Wielkie i Biały Dwór. W tym roku podzieliliśmy w sumie kwotę dwóch milionów siedmiuset tysięcy złotych blisko i to stu siedemdziesięciu ośmiu laureatów może się cieszyć z tych pieniędzy i zmieniać swoje małe ojczyzny, małe miejscowości, tam gdzie te właśnie realizacje będą wykonywane. W sumie od początku, od początku realizacji tego programu, który cieszy się ogromnym zainteresowaniem, podzieliliśmy kwotę blisko dziesięciu milionów złotych i to prawie tysiąc, tysiąc sołectw, które otrzymało to dofinansowanie. Dzisiaj ta formuła już można powiedzieć okrzepła, mamy już takie bardzo jasne wytyczne, tylko dwa wnioski na gminę, piętnaście tysięcy złotych, kiedyś to było dziesięć, teraz no wiadomo inflacja, także tą kwota też musiała być zwiększona. Ale tak jak burmistrz powiedział, wiadomo kto dzisiaj, wiadomo kto w przyszłym roku. Ta kolejka, można powiedzieć, już jest taka dość mocno sprecyzowana, dość mocno ustawiona, także wszystko jest takie dość przewidywalne. Kwota, którą dzielimy, kwota jest też z roku na rok coraz większa. Zaczynaliśmy kwoty półtora miliona złotych, dzisiaj to już jest, tak jak powiedziałem, dwa miliony siedemset. Także cieszę się bardzo, życzę powodzenia w realizacji i oczywiście w rozliczeniu.
Z grantu sołeckiego Sołectwo Biały Dwór będzie miało zjeżdżalnię dla dzieci, co poprawi wizerunek całego placu zabaw. Dzieciaki będą miały gdzie się pobawić, miło spędzić czas.
Dziękuję bardzo za otrzymanie grantu sołeckiego. Nasz grant będzie polegał na tym, że będzie zagospodarowanie centrum naszej wioski. Dookoła będzie wyczyszczone jeziorko i dookoła będą ustawione wiaty drewniane, stoły, Jakieś stojaki na krzesła, oczywiście ławki i donice betonowe. Także bardzo się cieszymy z tego i oczywiście jeszcze pan burmistrz będzie, będzie dokładał nam do wyczyszczenia naszego jeziorka z odmulenia i utrzymania wody w naszym jeziorku, bo bardzo ważnym jest dla nas wyczyszczenie jeziorka z tego względu, że to jest nasza, nasze centrum naszej wioski i które trochę tak nas trochę gubi, nas gubi, żeby to wszystko jakoś tak ładnie wyglądało.